Spokój, cisza, piękne widoki. To urokliwe miejsce o sielankowym charakterze kiedyś nazywało się Zabajka. Dzisiaj jest to część Głogowa Małopolskiego, ulica Bursztynowa. Za mną widzicie inwestycję BURSZTYNOWA Park. Zapraszam Was na prezentację. BURSZTYNOWA Park to kompleks trzech budynków o zabudowie bliźniaczej. Mamy więc 6 domów o zróżnicowanym metrażu i komfortowym układzie. Każdy z budynków posiada dwie pełne kondygnacje, strych, duży ogród i miejsce postojowe na samochód. Pomieszczenia na piętrze pozbawione są praktycznie skosów, a wysoki strych umożliwia poruszanie się na stojąco. Niewątpliwym atutem jest również połączenie z lotniskiem w Jasionce, strefą ekonomiczną i samym Rzeszowem. Na dole mamy do dyspozycji duży salon z aneksem kuchennym, korytarz, który pomieści ogromną szafę wnękową oraz łazienkę. Inwestycja BURSZTYNOWA Park znajduje się w sąsiedztwie zabudowy jednorodzinnej. Gwarantuje też dostęp do wszystkich mediów.